Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale Samsung Galaxy A54. Wnioski, uwagi po testach, co o nim myślę, jakie wrażenia, co mogę wam powiedzieć. Przyznam się wam szczerze, że spoko udany smartfon moim zdaniem. Jak na średniaka, naprawdę bardzo szybki. W wielu moich speed testach telefon dawał sobie radę. Naprawdę działał jak jakiś taki starszy flagowiec. Pod tym względem wydajności działania naprawdę przyjemny telefon. Wygląd tego smartfona też mi się spodobał. Wygląda prawie jak S23. Trochę odstają te aparaty, ale to już jest Samsungowy standard. Naprawdę ładne wykonanie z tyłu. Szkiełko szare. Może ekran mógłby mieć trochę mniejsze te ramki, no ale wiecie, to seria A, już nie czepiajmy się, że one są, ale wszystko wygląda schludnie. Wyświetlacz, ekran, to co na nim widzimy, moim zdaniem naprawdę jasność bardzo dobra, czytelność, kolory też bezproblemowo. Fajnie, że płaski, więc założycie sobie jakieś szkiełko, folię czy coś i naprawdę będzie to działało i grało. Pod tym względem jest ok. Zestaw może trochę ubogi, bo nie ma ładowarki. Tutaj na mały minusik. Oczywiście będę się tego czepiał, powinny być koniec, kropka, a nie jakaś ekologia nie wiadomo skąd wymyślona. To według mnie rzecz, która powinna być. Też bateria 5000 mAh, koło 2 dni wystarcza, więc to myślę, że jest dobra opcja. Mało ciekawą opcją jest to, że jest tylko ładowanie 25 W. No i tu bym się przyczepił, że mogłoby być, szczerze mówiąc, moim zdaniem szybsze. Następne sprawy, dźwięki stereo. Już mamy głośniki stereo oczywiście. Fajnie ten telefon brzmiał, nie miałem do niego żadnych zarzutów. Dosyć głośny, donośny, jak na smartfon, to tak naprawdę brzmiał on całkiem dobrze. A jeszcze w kwestii moich testów, speed testy sobie zobaczcie, telefon naprawdę szybko działa, może trochę RAM czasami w grach przycina wszystko, ale to pewnie związane z trybem gier, więc tutaj tak wygląda ta otóż to sytuacja. Fotografia i zdjęcia. Powiem wam, że jak na niezbyt drogi smartfon całkiem nieźle sobie radzi. Nawet zdjęcia w ciemniejszych sceneriach, czy też właśnie to w nocy, fotki wypadają moim zdaniem bardzo przyjemnie. Zobaczcie sobie cały film o zdjęciach, więc będziecie wiedzieć, o czym mówię. Moim zdaniem telefon naprawdę radzi sobie całkiem ciekawie. Cena niezbyt wysoka, bo chyba poniżej 2000 już można go w tym momencie wyrwać, więc powiem wam, że całkiem ciekawa propozycja od Samsunga. Temperaturowo wiadomo, mamy lato, więc no telefon potrafi się trochę zgrzać, ale jakoś nawet jak się zgrzeje, nie zauważyłem jakichś większych lagów przy nich, przycięć, żeby coś tutaj w tym smartfonie nie zagrało, nie przypasowało, coś było nie tak, więc no, kurczę. Myślę, że mamy fona, którego no można bezproblemowo polecić. Nie jest zbyt drogi, nie trzeba czasami kupować smartfona, który jest topowym i tak dalej, więc czasami wystarczy coś, że tak powiem, po prostu lżejszego. O, i patrzcie, i nawet mamy już od razu aktualizację, którą wcześniej nie zobaczyłem, że jest, czyli już będziecie mieli poprawki z 1 sierpnia, może nie będę już tego pobierał, więc no, powiem wam, że seria A zaczyna w moich oczach być całkiem dobrą i ciekawą alternatywą, gdy nie chcecie kupić czegoś, co ma być super top, czyli serii S, a chcecie coś, co naprawdę będzie wam sensownie działać i ładnie wyglądać, to tutaj nad serią A no można by się głęboko zastanowić i ten A54 moim zdaniem, może poza gdyby miał szybsze ładowanie, byłoby naprawdę idealo. Rozblokowanie mordką, no tutaj trzeba raczej bardziej, nie przełączyłem, żeby od razu odblokowywał, ale trzeba się bardziej pokazać, więc jest bardziej bezpieczne, jak to się mawia, jak niektóre Chińczyki bezpośrednio nawet jestem zza kamery i kawałek mnie tylko widać, już odblokowują. Czytnik linii papilarnych, szybki, trafny, jak widzicie, bezproblemowo przeważnie rozblokowuje. Nie mam tutaj do niego żadnych zarzutów co do biometrii. Może przy twarzy to trzeba się bardziej pokazać, ale to chyba bezpieczniej. No cóż, kurczę, nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć, ale mi ten naprawdę smartfon przypadł do gustu. Ja jestem za, więc jak ktoś zainteresowany i szuka, myślę, że spokojnie można brać. Tyle z mojej strony. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!